Siema, dzisiaj sobie nagramy no taki challenge w Stumble Guysie, że nie będziemy mogli dotykać koloru czerwonego, także zaczynamy, ale zanim tym, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, no i teraz już możemy zaczynać. Mam nadzieję, że, że zostawiłeś. Zostawiłeś? Dobra, lecimy sobie. Ja ogólnie nie grałem dawno w Stumble Guys, od jutra. <laughs> Ja w sumie chyba jutro grałem, nie pamiętam. Ale lecimy. Ładuje się. Dawaj, dawaj szybko. Dobra i tu jest dużo czerwonego. Znaczy, no tak średnio trochę, ale tu na końcu jest trochę czerwonego. Dobra, no niech będzie. No kurde bele, co to było? Ja nie mogę. Różowy się chyba nie liczy, nie? Różowy to nie jest czerwony, także różowy się nie liczy. Lecimy. O kurczę, tam był troszeczkę czerwonego i nie wiem, czy nie dotknąłem. Musiałby być ktoś sobie zobaczyć. Cóż. No, tu już bym trochę zaliczył, ale trochę różowego w tym jest. No, tak się łatwo przechodzi przez to. Cyk. Dobra, lecimy. No. <clears throat> No, aha, zginąłem. Jeszcze zobaczyłem swoją spaleniznę. Nie, wejdź! Aj, nie zdążyłem. No to co się z moją postacią dzieje? Kurde bele. Dobra, weszłem. Dobra, lecimy dalej. To jest żółty. O, właśnie o tym mówiłem. Co za... Dobra. Uuu, kurde, dotknąłem chyba, ale to... Ale tutaj nie mam jak tego uniknąć, także jest problem. No jeszcze nie odpadłem. Dobra, to lecimy z następną rundą. Dobra, jesteśmy już w, w prawie w rundzie. Lecimy. No czemu to? Jakby... Ja nie mogę. Dwa razy jakby to, ta mapka. Ja nie lubię, bo tu jest dużo czerwonego. Znaczy lubię ją, ale pod dzisiejszy challenge nie pasuje mi. Znaczy nie jest, wiecie, o kurde, ale lag, lol. Ale lagi, co jest?
No co mi się dzieje? Ja zintewnowałem. Cyk. Czy zdążę, zdążę? Zdążyłem. Czekam. Ja nie mogę, co to było. Cyk, dobra. Lecimy dalej. Z giereczką, okej. Okej. No nie, no kurczę bele. No. Co? Dobra, jestem. No i tutaj, znaczy tu wiadomo, ja nie wiem, co ja mówiłem, że jest dużo czerwonego. Jest na końcu czerwony, którego się praktycznie nie da ominąć. O, udało się, ja nie mogę, jak na farcie. O, tu finish jest czerwony. Dobra, widzimy się w następnej rundzie. Dobra, jesteśmy. <clears throat> Lecimy z bombardment. No nie, no, no już przegrałem tak na niby. No kurde, bele, przegrałem trochę challenge. A ja nie wymyśliłem kary, kurde. Mogłem karę wymyślić. Ale dobra, po prostu nie będę musiał dotykać. No to nie, nie było z mojej winy, tak? No, znaczy było... No po prostu, no kurde, nie miałem tego jak ominąć, okej? Już dajcie mi fory i tutaj raz, no. Obym skoczył sobie na bombę, o. Jezu, prawie dotkłem. No i widzimy się w następnej rundzie. Dobra, ale zanim ten, otworzymy sobie tutaj spin. Bo widzę, że tutaj mam za darmo, zwykłe lub lepsze. Także zobaczymy, co mi wypadnie. Nietypowe, rzadkie, zwy... niezwykłe. Stable Jean. Okej, okej, może być. Nie narzekam. Lecimy. O, tutaj. Dobra. Następna runda. Następnie. No chyba ktoś sobie jaja robi ze mnie. No to ja nie mogę iść. Bo tutaj jest czerwone ten. Czyli ja nie mogę dotykać tego. Złych nie mogę jakby. O, tutaj, o, tu mogę sobie wejść. wejść. Tu, dobra. Cyk, cyk, dobrze. O, dawać, dawać. No, tu. Nie, no co za... O, ty skurczybyki, ale nie dotkłem. Także...
Jest. Kurczę! O matko! Jest! O matko! Uff, to było ciężkie. Ledwo co tu doszłem, nie? Dobra. Lecimy sobie dalej. Dalej. Dalej, dobra. Co, no chyba ktoś... Błagam, żeby nie było tego czerwonego auta. Please. Oj, sorry, trochę miałem na swoim słuchaczu. Dobra, lecimy. O nie, no jak ja mam tego ominąć? No muszę, no bo nie ma inaczej jak. Gdybym miał banana, no to może, ale... E, no różowy to przejdę lepiej. Jest, o matko. Ej, ale w aucie dotykam. Au. Dobra, umówmy się, że, że to jest pomarańczowy. No, ale już innych aut tak średnio mogę dotykać. Ale, ale dotknę, więc. To jest pomarańczowy, o tu, cyk, to jest pomarańcz, moim zdaniem. Nie no. No i dlaczego wszyscy inni mają akurat te auta? Dobra, nieważne. No i tutaj też tego nie mogę dotykać. Cyk do tego i w zęb... O, w zęba przypieprzyłem. Puu. Dobrze. Lecimy. Dobra, losuje się następna rundka. No kilka razy dotknąłem. No tutaj już akurat jest serio dużo tego czerwonego. To tak serio, serio dużo. To jeszcze finał jest. Ja nienawidzę tej mapy. Tak samo jak z Cannon Climb. O, no chyba nie dotknąłem, ale nie wiem, nie wiem. No ta piłka jest brązowa. Okej. No szybciej. O, to akurat jest czerwone. No i dotknąłem to. Dobra. O, do, o, w pupkę. Dobra, już nie przejdę. Będę ostatni. O, już tu, ojeju. Dobra. Dobra, ale ja myślę, że z tego odcinka było na tyle, także nara, nara.